Jak sprawić, żeby publiczność wysłuchała wystąpienia z prawdziwym zainteresowaniem? Jak ją wręcz oszołomić? Czy warstwa werbalna jest ważniejsza od niewerbalnej? Jakich błędów językowych należy unikać? Jak gestykulować w pozycji stojącej, ale też w pozycji siedzącej? Gdzie patrzeć? Jaki mieć wyraz twarzy? Jak sobie poradzić z trudnymi pytaniami? Jak udzielić dobrej setki telewizyjnej? Wątków jest cała masa. To są pytania, które stawiam w mojej książce, ale też znajduję odpowiedzi na te pytania. Książka jest zatytułowana Jak występować i zabłysnąć. Postanowiłem napisać tę książkę po już kilkunastu latach doświadczeń, które zbierałem i wciąż zbieram, robiąc szkolenia z zakresu wystąpień publicznych, autoprezentacji, szkolenia medialne. Pomyślałem, że przyda się może taki zbiór dobrych rad, czy też dobrych praktyk, które dotyczą występowania publicznego. Przyda się każdemu, komu w cudzysłowie grożą takie <laughs> sytuacje, kiedy trzeba wyjść na środek i coś powiedzieć. Premiera tej książki, Jak występować i zabłysnąć, odbędzie się podczas kongresu PR w Rzeszowie 23 kwietnia. I tak się składa, że tego samego dnia książka ta trafi do dystrybucji w całej Polsce. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Źle, źle to powiedziałem, bo przecież przekaz niewerbalny musi być spójny z warstwą werbalną, więc powinienem powiedzieć to tak. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa. Do zobaczenia.